Wam nagranie, jak zrobić fajną bombę. Jeszcze nie wiemy, czy ona jest fajna, bo my ją testujemy.
Patrzcie. Pierwszy raz robicie tak.
To macie z papieru toaletowego.
Tak. Tak.
No.
Dajecie jakiś balsam albo jakieś kupsko, co macie tutaj. Potem dajecie pod skrzydło.
To się nazywa samolotowa bomba. Czyli bombard.
Zgniatacie to lekko.
Bombard.
Napalm. Patrzcie, tutaj też dajecie grubasy.
No.
Potem bierzecie waciki dwa. Dwa waciki. Dajecie tutaj jeden, a drugi dajecie pod to. I krok trzeci dajecie tak. Teraz to składacie. Takie coś.
Ten wacik jest już niepotrzebny. <coughs>
Dajecie tutaj milion.
Tego dziadostwa. Dobra, wystarczy tego majonezu.
I dajecie to w trójkąt kolejny.
<coughs> Takie coś, czyli po prostu składacie. Macie taką czapkę z tego.
I teraz ostatni, najważniejszy krok.
Krok. Czekaj. Trzeba wsadzić ten.
Trzeba to tak dać, tak dać.
No.
I krok teraz ostatni.
Ten Czekaj, czekaj, bo za blisko i nie widać.
O kurde, czekajcie. Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Dobra, jeszcze jedno, bo się rozwala ta bomba.
Tutaj zatykacie, tutaj zatykacie. Tak, ściskacie to.
I macie takie ucha, <laughs> uszy. Co teraz? O!
I krok ostatni. Moczycie kupsko.
<laughs> Moczycie?
I krok najostatniejszy jest ostatni. Otwieraj.
Otwieramy kibel. Możecie to rzucać wszędzie, nawet w dom swojego sąsiada.
Patrzcie na to. To jest.
<laughs> I patrzcie, jaka woda jest. O! O! Powiem tyle. Koniec twojego filmu. Co tu jest za dziadostwo?
Dobra.
Dobra, my stąd idziemy, bo tu przypał jest.